Chcesz zobaczyć więcej? Filmy bez żadnej cenzury do wykupienia tylko na sklep.pruszkownews.pl. Zapraszamy.
Witam wszystkich serdecznie na kanale Mafia Pruszkowska Mięśniak Mięso i zapraszam do oglądania najnowszych pytań i odpowiedzi. Sprawy bieżące. Dostałem wiele pytań i wyrazów poparcia w sprawie niefortunnej wypowiedzi redaktora Stanowskiego w jego sztucznie, moim zdaniem, podsycanym konflikcie z najbardziej kontrowersyjną postacią polskiego MMA, czyli z Marcinem Najmanem. Z uwagi na liczne fakty niezrozumienia mojego tekstu oraz zapytania i komentarze, chciałbym zamknąć tę sprawę krótkim komentarzem, a mianowicie, proszę Państwa, nie bronię Słowika, bo ten posiada świetnego adwokata i jest dorosły. Jestem przeciwny dyskryminacji w sporcie i nie tylko. Bronię prawa do resocjalizacji dla każdego, nawet dla Słowika. Podtrzymując jednocześnie, że cały spektakl był zaskakująco kiczowaty, no i żenujący. Aczkolwiek cieszy mnie widok Słowika legalnie pracującego, bo to ukazuje możliwe światełko w tunelu resocjalizacji tego dżentelmena. A to, jak wielu uważa, byłby istny cud. Uważam, że jeżeli kosztem jego resocjalizacji byłby taki, że stałby się nawet celebrytą, bo osobą rozpoznawalną to on już jest, to jest to cena akceptowalna i powinniśmy pozwolić, aby ten aspekt regulował wolny rynek. Myślę, że legenda polskiego miasta, jaką jest bez wątpienia Słowik, jest idealnym przykładem dla młodych, szukających drogi życiowej ludzi, że jego droga się nie opłaca. Należy pamiętać, że będący już, można powiedzieć, starszym panem Słowik dużą część życia spędził za kratami, a polskie areszty i zakłady karne to nie są sanatoria. Kolejna sprawa wypowiedzi pana Stanowskiego, to nazwijmy ją roboczo dyskryminacja byłego Pruszkowa. Bo w czym jest gorszy były gangster pruszkowski od Mokotowskiego? Mokotowski od Wołomińskiego.
Sport w postaci MMA składa się w większości z ludzi z przeszłością, aczkolwiek uważam, że jest to pozytywne zjawisko, bo nie ma nic piękniejszego niż resocjalizacja przez sport. Ktoś powie, nie porównuj jakiegoś chuligana stadionowego do czołowego gangstera lat 90. I jest to nietrafiony argument osoby nieznającej grup stadionowych od środka, bo to one w dzisiejszych czasach rządzą ulicą. Ktoś powie, nie można promować zabójcy. Ja się z tym w pełni zgadzam. Tylko nie zapomnijmy, że zabójcą jest ten, kogo sąd skaże prawomocnym wyrokiem z artykułu 148. Ktoś powie, nie można promować patologii. To musiałoby zniknąć plus minus 70% zawodników, włodarzy i właścicieli Federacji MMA w Polsce. Niewykonalne? Też tak myślę. Więc niech rządzi wolny rynek. I widzowie decydując pilotami od telewizora, kogo mają ochotę czytać, słuchać. Moim zdaniem tak będzie najuczciwiej. Także nie wciągajcie panowie Stanowski i Najman nas w waszą prywatną wojenkę o wyświetlenia i dajcie pracować, bo to każdego z nas jest osobiste prawo. Mówicie, że za rzadko wrzucam materiały Q&A i filmy. To prawda, ale bardzo dużo czasu zajmuje nam pisanie książki. Aczkolwiek nadrobimy po jej ukończeniu. Jeżeli chodzi o filmy, to ja w odróżnieniu od konkurencji staram się robić wychodząc z kamerą w teren, niż z pozycji komputera na pożyczonych materiałach. Także to jest czasochłonne. Ale wiem, że lubicie oglądać materiały niepowielane wcześniej, więc tego się będziemy trzymać. A teraz wasze ulubione pytania i odpowiedzi. Czy nadal nie ma szansy na zobaczenie pana w potencjalnej walce w formule MMA czy innej? Pojawiło się w sieci wiele głosów, że dostał pan intratną propozycję w tym temacie. Nie miałem kontaktu bezpośredniego z szefami federacji. Kilka osób blisko związanych rzuciło taką luźną myśl na warsztat, chcąc wysądować, czy jakaś jest opcja. Z uwagi na fakt, iż zawsze lubiłem wyzwania sportowe, no i nie tylko, byłem w stanie siąść do negocjacji. Poza faktem, że uprawiam sport od 31 lat, jestem także osobą, która prowadzi interes. Jestem przedsiębiorcą, którego czas kosztuje. Działalność pierwsza czy druga bądź trzecią prowadzę Praktycznie od wyjścia, czyli kilkanaście lat. No i nie zadowala mnie honorarium przeciętnego fana czeskiej motoryzacji, który aby zarobić normalne pieniądze, musiałby jechać na saksy, pracując na magazynie firmy kurierskiej, zarabiając 1500 euro miesięcznie. No, jarając się faktem, że zna kilka słów po niemiecku, a Angela udziela mu kredo na 10 tysięcy euro na dowód. Oczywiście nie jest to hejt, bo zaznaczam, że nie ma w tym nic złego, bo logicznym jest, że lepiej zarabiać 1500 euro na banicji niż 2000 w Polsce na etacie. Jak wspominałem już u siebie na YouTubie, to co dla jednych jest sufitem, dla mnie jest podłogą. Kładąc na stół kilkadziesiąt tysięcy złotych, potwierdzają tylko moją teorię, że ich na mnie nie stać. W każdym przypadku ewentualny pojedynek musiałby być poprzedzony solidnym okresem przygotowawczym, więc nie ma opcji, aby mógł się zaangażować wchodząc z ulicy. Uważam, iż Misiu Uszatek to żaden, kompletnie żaden zawodnik. To jest pozer, który zawsze zasłaniał się innymi, a w razie kłopotów odcinał pępowinę i umywał ręce. Szlachet też ma swoje lata, a nawet jak był młody, jakoś niekoniecznie słynął z chuligańskiego charakteru. Obydwaj są do ogarnięcia, a Misiek Dyzma wręcz, no, można powiedzieć, z łatwością. Siema Mięśniak, czy trenowałeś w przeszłości jakieś sporty walki? Fakt, iż moja droga sportowa opierała się na sportach siłowych, aczkolwiek wychowałem się na ulicy i od najmłodszych lat zdobywałem swoją pozycję pięścią, a to była długa i bogata w mordobicie droga. Od zwykłego smarkacza po tego, co trzymał wszystkich za pysk i zarządzał tym niesfornym personelem na terenie od Janek przez Raszyn do Ochoty. Z racji tego, iż wychowywałem się na ochockim Rakowcu, a moimi kolegami z podwórka, można powiedzieć, byli tacy ludzie jak Piotrek Sajur, jego brat Maciek Derej, czy mój przyjaciel Orzeł oraz inni, którzy trenowali zapasy w leżącej nieopodal Gwardii Warszawa. Bywałem na Gwardii czasami u chłopaków. Niejednokrotnie bywało, że robiliśmy wspólny trening. Także jeżeli chodzi o sporty walki, to najbliżej mi było do zapasów, które wielu moich znajomych uprawiało i dlatego kibicuję Damianowi Janikowskiemu. Co myśli pan o tak popularnych ostatnio nowych, często dziwacznych federacjach i tym, że dziś właściwie każdy może stać się zawodnikiem? Przyznam szczerze, że jestem zaskoczony skalą zainteresowania freak fightami. Osobiście oglądam jedynie wybrane walki, wybranych postaci. A jeżeli chodzi o pozostałe pseudopojedynki, jakichś szczen czy innego folkloru, to z szacunku do prawdziwych sportowców wyłączam telewizor. Walka Misiek-Najman. Co myślisz, na kogo stawiasz? Nasz znajomy Dyzma z Nadarzyna, udający dwudziestolatka, sam pcha się w gips, a niewykluczone, że finalnie urlop na Ojomie będzie mu dany. Metryki się nie oszuka. No chyba, że się ma na imię Fedor, ale porównanie tych panów to jak do palca. Bez wątpienia utrata 30 kg wagi wyjdzie mu na zdrowie, aczkolwiek niewykonalne jest, żeby kondycyjnie podołał. Wiem, co mówię, biegałem 6 lat w kryminale i 5 na wolności. W kilka miesięcy to co najwyżej do kibla dojdzie bez zadyszki i balkonika. Najman musiałby bić się jedną ręką, aby przegrać tą potyczkę, bo co by o nim nie mówić, to jest obity na ringach. Dyzmy dotychczasowe pseudowalki polegały na tym, że unikał starcia. To kolos na glinianych nogach, jest jak słoń, który aby cię odgonić macha uszami, postaw mu się, a się wycofa. To jest taka ujadająca hiena, dostaje w pipę, pada, a jak odchodzisz, to znów zaczyna ujadać. Także szanse moim zdaniem ma znikome. Większą karierę zrobiłby w balecie. Osobiście radziłbym mu, aby bardziej się zaangażował w swoją spółkę ze szlachetem, bo słyszałem, że jest nawet dochodowa. Na każdej koszulce sprzedanej anty-60-kowemu naiwniakowi wpada mu 3 dychy do spółki ze szlachetem i tu bardziej bym szukał drogi do sukcesu finansowego, biznesowego obu panów, bo to im wychodzi. Naiwniaków chcących paradować po dzielni w waciakach nie brakuje.
Po ostatnim skandalu z udziałem Słowika mam do ciebie pytanie. Czy kiedykolwiek Masie proponowano walkę z Miśkiem z Nadarzyna? Wiesz coś na ten temat?
Tak jak w moim przypadku, tylko przez emisariuszy, a jego odpowiedź macie u mnie na kanale. Masa z Dreszem wielokrotnie oprawiali Miśka, jednoosobową mafię w latach 90. i tak by było i tym razem. Także w tym zestawieniu większym problemem wydaje się kwestia bezpieczeństwa świadka koronnego. Misiek wie, że taka walka jest w 99% nierealna, więc kłapie dziobem i robi z siebie bohatera, chcąc zdobyć kilka lajków więcej. A niedoinformowana młodzież klaszcze i się jara lamusem z Tarnowa.
Witam, Grzesiu. Powiedz, co myślisz o Murańskich. Pozdrawiam.
Ostatnim czasem nie dało się nie słyszeć. Miałem nawet wrażenie, że wyskoczył mi z lodówki. Chodzi o starego, który jest tym elementem dziwacznym. A tym bardziej w latach 90. nigdy o nim nie słyszałem, a jego formę promocji własnej osoby uważam za wysoce żenującą. Niestety nie da się odzobaczyć jego słynnej walki łokciami z workami albo wysoce profesjonalnego treningu na skakance przy akompaniamencie paszczą swojej patologicznej małżonki. Żenujący spektakl, a jeszcze bardziej żenujący aktorzy. Kochani, to tyle na dziś, jeżeli chodzi o dzisiejsze odpowiedzi na pytania. Tradycyjnie już zachęcam Was do włączenia dzwoneczka, subskrypcji, tak abyście mogli zawsze być na bieżąco z moimi odcinkami. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi i jak zawsze pozdrawiam z fartem Mięcho.
Chcesz zobaczyć więcej? Filmy bez żadnej cenzury do wykupienia tylko na sklep.pruszkownews.pl. Zapraszamy.